Siemanko, witam w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić taki mój trik, powiedzmy, jak naprawić zniszczoną gumę. Gumę, która jest często gryziona przez szczupaka, która po kilku, kilku wypadach nadaje się w sumie już do wyrzucenia. A ja chciałbym Wam pokazać, jak można to łatwo naprawić. Są w sumie 2 sposoby. Ja Wam pokażę ten, którego ja używam. Pierwszy to jest oczywiście klej, który można stosować. Są na pewno kleje od Savage Geara, często stosowane przez ludzi. Ja nie używam klei, ja użyję lutownicy. Także zapraszam i pokażę Wam, jak to robię. Pamiętajcie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale, a ja już śpieszę Wam pokazać, jak to wygląda mniej więcej, tak? Ok, możemy zaczynać. Zmniejszymy zoom. Lutownica już jest nagrzana. Tutaj widać duże rozdarcie. I sobie to lekko nagrzejemy. No niestety troszeczkę to traci kolor przy tym, ale myślę, że to nie będzie przeszkadzało rybie. I tak przy każdym, tak powiem, szarpnięciu lekko sobie to roztapiamy, co prowadzi do ponownego sklejenia się gumy. Wiadomo, klej to zrobi bardziej estetycznie.
Także myślę, że wygląda to znacznie lepiej. I w sumie guma jest cała. Nie ma już żadnego pęknięcia ani zniszczenia, które były prędzej. Jeszcze raz pokażę. Tu widzimy mocne rozdarcie gumy i przy użyciu nagrzanej lutownicy sobie to sklejamy. Możemy teraz, póki jeszcze ciepłe, sobie lekko docisnąć i wygląda to znacznie lepiej. Sprawdzimy jeszcze z tej strony. Tutaj jeszcze mamy małą. No tak jak mówiłem, no jedynym problemem, jeżeli komuś to przeszkadza, to jest utrata koloru. Mi to nie przeszkadza, dlatego używam tego sposobu, a nie używam kleju na przykład. No i drugi to też wiadomo cenowo, nie? Bo ten klej to też było tam z 5 funtów trzeba co najmniej dać. A po co mam wydawać, jak mam lutownicę w domu i która też robi dobrą robotę. Także teraz możecie sobie zobaczyć. No jedynie są takie tylko wgłębienia, ale wszystko jest ładnie poklejone. Także tu już nie są rozdarcia, tylko po prostu są takie ślady, jakby to powiedzieć, blizny u człowieka, tak? I wszystko jest ładnie poklejone. Także tak to mniej więcej wygląda. Myślę, że sposób może przydać się wielu z Wam, wielu z Was, wielu z Wam.
I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku z poradnika wędkarskiego, także zapraszam do subskrybowania kanału, jeśli jeszcze nie subskrybujecie, zostawienia łapki w górę i fajnie było, jakbyście pisali jakieś komentarze, co byście chcieli jeszcze zobaczyć, a ja postaram się Wam to przedstawić w kolejnych materiałach. Ode mnie to już wszystko, żegnam się z Wami. Do zobaczenia w następnym filmie. Pozdrowienia, piona.